Nasza firma istnieje na rynku od dwudziestu siedmiu lat. Jesteśmy jednym z wiodących producentów w Europie membran dachowych i akcesoriów dachowych. Firma, która wiele wniosła w branżę dachową, a obecnie jesteśmy na targach z nowym, innowacyjnym rozwiązaniem, zintegrowanym dachem z panelami solarnymi. W dużym skrócie, trzy w jednym: dach, energia i design, ale przede wszystkim bezpieczeństwo dla inwestora. Więc to jest dach, to jest finalne poszycie dachowe, a my jako firma, która do tej pory przez wielu lat uciekała od słońca, chroniła dachy i to, co się znajduje pod nimi od słońca, postaraliśmy się wykorzystać energię słoneczną po to, żeby mieć z niej korzyść. Więc nasz dach w tym momencie produkuje energię, a nasz system, który pozwala na montaż paneli w sposób bezpieczny na dachu, przede wszystkim jest po to, żeby zapobiegać ewentualnym ryzykom przeciwpożarowym oraz zapewnić bardzo dobrą wentylację, dobre właściwości wentylacyjne dla każdego panelu, co z kolei przekłada się na wyższą moc takiego dachu. Jesteśmy chwilę na rynku, jeśli chodzi o markę MyRoof, bo tak naprawdę prezentację mieliśmy środkiem jesieni ubiegłego roku, a sprzedaż zaczęliśmy od pierwszego grudnia. Obecnie jesteśmy zaskoczeni reakcją rynku, bo od tych kilku tygodni udało nam się sprzedać kilkanaście dachów i już jesteśmy w trakcie zakończenia pierwszych budów, a zapytań jest grube kilkaset, więc mimo obecnej koniunktury na rynku jest to bardzo zaskakujący wynik. W tym roku będziemy już mieli prezentację naszego systemu i oficjalne wejście na kilka rynków zagranicznych, a zapytania wyprzedzają nas, bo tak naprawdę chcemy to robić w sposób spokojny i bym powiedział taki stonowany. A mamy więcej zapytań i więcej rynków o nas pytań, niż my jesteśmy w tym momencie w stanie zapewnić. Od strony konstrukcyjnej nic nie stoi na przeszkodzie, żeby montować duże powierzchnie. Jedną z dość dużych branż, która o nas pyta, to jest branża między innymi rolnicza, gdzie dwuspadziste dachy e, cieszą się dużą popularnością i też jest potrzeba e, doposażenia ich w systemy fotowoltaiczne. E, Sporo zapytań mamy, jeśli chodzi o renowację, na przykład y, też dachy na kamienice, większe, większe powierzchnie, wspólnoty mieszkaniowe. E, Także nie ma dla nas znaczenia, bardziej regulacje prawne, gdzie jak dużą moc jesteśmy w stanie dać. Także w Polsce jest to limitowane do pięćdziesięciu kilowatów, dla jednej instalacji, za granicą są to różne regulacje.